Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Mikołaj Mroszczak i dzisiaj tak na yy, dzisiaj tak na pierwszy wstęp, gdy na pierwszy wstęp, co, co chcecie dzisiaj grać, na przykład, na przykład no, że, że od dzisiaj trafia na, na jest na przykład S, E S O i to tam jeszcze mamy Overwatch i tam inne gry, te, te, które są e, na Steamie. I jest taka większa, większa taka e, promocja, albo mm, mo, może mniej niż promocja na, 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 na tym, co jest na Steamie, a szczególnie nie te, też nie. Ale mm, czy tam Steam czy Epic Games można się łączyć przez wie, wiele, wiele innych sposobów. Ale do tego nie wracam, wracam, wracam do tego, co było, co wcześniej powiedziałem, czyli propozycje na trzy gry, na trzy sposoby. Znaczy nie, nie, na, nie na trzy sposoby, czy no trzy gry tutaj proponowane. Pierwsze będzie E S O, czyli Elder Scrolls Online, czyli to będzie, to jest gra o tym tam, tam to jest gra dla znajomych, których tam, no co, co ze znajomymi gracie wspólnie te różne takie różne questy, misje i te takie inne po, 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 na pośredniczące oraz tam jakieś te plakietki, które tam są na tej oficjalnej głównej stronie. Ja, no, możecie się, <clears throat> możecie się zalogować przez konto S, um, Elder Scrolls Online i tam będą też, i tam są wszystkie i kolejne inne informacje, które dotyczą swoich wydarzeń w grze, na ile, na ile czas się gra i ta, takich innych różnych rzeczy, które się tam e, się człowiek koncentruje. Dru, dru, druga gra to będzie mm, mm, druga gra będzie polegała na tym, że to będzie pod tytułem hmm, pod tytułem właśnie szukam, no <clears throat> właśnie się zastanawiam, na którym grą się zastanowić, a jak nie, to yy, hmm, na przykład Shadow of War, to też gra taka gra, można też też gra z, też ze znajomymi oraz na jedną, chociaż nie, nie gra na, nie wiem, musiałem się kogoś do, dopytać albo, albo ktoś z, ze znajomych.
No i, i tam się rozpoczyna fa, fa, fabuła w grze, jak tam e, trzeba ją, rozpo, ją rozpocząć, gdy trafiamy do góry przeznaczenia, czy tam w, w Mordorze, tam gdzie jest ta rozgrywana akcja bitwa o Śródziemie, czyli, czyli z orkami. Tam też jakby w górze przeznaczenia, czy yy, bitwa o Śródziemie są orkowie. I trzecia gra, ostatnia gra już w tym miejscu jest, na trzecim miejscu będzie, mm, yy, która na, na miejscu będzie, to będzie Life is Strange. No bo wcześniej tą serię grałem, ale tak za bardzo nie, nie, z nim nie, nie przepadałem. Nie wiem, bo ostatnio grałem, to tak nie miałem poczucia, no, poczucia, mm, poczucia, mm, no, luzu na, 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 no, luzu, żeby mieć czas na granie takie, na granie, no, który tam, który tam człowiek się, się nim interesuje. No i na sam, no i na sam koniec, nie, no gdyby tam, bo pod moim, pod, pod moimi filmami są wszystkie wiersze, te, które tam, te, które są. Te, co są w moim notatniku w zeszycie, czy tam w moim tym, tam co mam wiersze, będą na mojej oficjalnej stronie YouTube'a i będą tam, i będą te pokazywane te, co są. I YouTube pokaże a, a, ankietę, czy nie, czy nie ankietę ten yy, z, z wierszami, czy to będzie, czy to będzie wiersz, czy to będzie opowiadanie, czy na przykład rozprawka. I to będzie przygotowanie na, na jutro i ja jutro to przygotuję i zobaczymy, jak to, jak to będzie się roz, roz, rozwijało. No i to tyle i dziękuję za, za moją współpracę, za te dzieła, które tam chciałem wam podać, te trzy i oraz y, te wiersze, te co, które, które sam robię i tworzę, to tym bardziej to, to tym bardziej rozwijam swoje myśli. A gdyby była taka jeszcze możliwość, to, te, to też trzeba, te, trzeba na, na, na tym jeszcze nie zapracować, ale nie zapracować, tylko rozwijać, rozwijać swoje myśli oraz, y, oraz słyszeć, niuchać nosem. <laughs> Tak dziwnie, nie? No i ten, no i i, i, reago, i, reago, i reagować na mim, mimikę. Taka, taka inny, taki inny ten, taki inny gest. Dziękuję, dziękuję wam bardzo i, i, dobrze, i dobrze, że e, chciałem wam o, o tym po, poinformować. Dziękuję i do zobaczenia.